Hej, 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 moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest siódmy odcinek z naszej serii Zagrajmy w ValiantHearts The Great War. No i cóż, zaczynamy rozdział trzeci, Makowe Pola. Jesteśmy Karlikiem, jak pamiętacie, musimy uciec z obozu jenieckiego, do którego zostaliśmy właściwie pojmani. No i dobra. Tu widzę kolejny Niemiec i potrzebujemy tych szczypiec, tak, żeby przeciąć drut kolczasty. Tam widzę jest Anna w środku. Rozmawia z jakimś Niemcem. Tu mamy jakąś miskę. Dobra, rozejrzyjmy się. Aha, pies chce mięso do tej miski, tak? I wtedy pewnie ten strażnik odejdzie. No dobra, zobaczymy. Na razie się rozejrzyjmy troszkę. 8 maja, 16 rok, obóz jeńców wojennych, Francja. Moi drodzy, w ogóle chcę wspomnieć o pewnej rzeczy, bo nie nagrywałem całe 2 tygodnie. Wy oczywiście na YouTubie tego nie odczujecie z tego względu, że ja materiały nagrywam na zapas. Życie jeńców wojennych, oto sobie możecie poczytać, jeśli chcecie. No. Tam jako zabawa. <laughs> Dobra. No, nie nagrywałem całe 2 tygodnie i powiem wam, trochę wypadłem z formy. <laughs> Bo jednak nie nagrywanie... Mamy nowy dziennik. Zobaczmy. 8 maja 16 roku. Już od 11 miesięcy tkwię w obozie dla jeńców wojennych, który znajduje się na południe od Reims. Zdrowieję i wreszcie mogę już chodzić. Wszystko to dzięki Annie. Ostatni list od Marii bardzo mnie zmartwił. Wiktor jest ciężko chory, a w Saint-Mihiel nie ma warunków, aby go leczyć. Muszę się stąd wydostać. Okej. Dobra. Tak się chcę tu rozejrzeć, bo trochę... Dobra, i tutaj już mamy koniec. Okej, no to pozwiedzajmy ten obóz, no bo musimy dać w explore trochę, żeby oczywiście zebrać potrzebne nam rzeczy. Tylko tak, co tu w ogóle mamy? Jakąś wodę? No dobra, to mnie na razie nie interesuje. Tu mamy jakąś drabinę, pewnie na niej nie wejdziemy. To mamy jakiś party hard, widzę. No dobra. No i moi drodzy, nie nagrywałem całe 2 tygodnie, to jest naprawdę sporo czasu. Wypadłem trochę z formy i powiem wam szczerze, stęskniłem się za tym, naprawdę. Naprawdę bardzo się stęskniłem za nagrywaniem. Przez te 2 tygodnie nagrywania nie miałem możliwości, po prostu brak dyspozycji, czasu i tak dalej. Ale wreszcie już mogę, bardzo się cieszę. Dobra, czekajcie, ten pies chce mięso, tak? No to skąd ja ci wezmę mięso, mój drogi? A tu co mamy? Tu sobie panowie śpią, to nie, to nie, to my tu nie chcemy. No także, moi drodzy, cieszę się bardzo, że wróciłem do tego nagrywania, że robię to z powrotem, bo... No wierzcie mi lub nie, ale mi się to tak cholernie spodobało, że... Chcesz wodę, tak? No to masz. Aha, to nie będzie takie proste oczywiście. Mamy węgiel, no dobra. Wow, wow, wow. Okej, mamy jakieś zagadki z rurami. Czekajcie, nie w tę mańkę, w tę mańkę. A co ta wajcha robi? Okej, to działa tak.
Coś chyba jest nie tak, nie? Czekajcie. Bo woda ma lecieć... Gdzie właściwie ma lecieć woda? Tam na dół. No to nie w ten sposób raczej. Nie, nie tak, moment. To musi być w ten sposób. O! Niemieckie nieśmiertelniki. Nie wszystkie niemieckie nieśmiertelniki zwane Erkenungsmarken były takie same jak na początku wojny. Ich kształt, materiał, z którego je wykonywano oraz zawarte na nich informacje różniły się w zależności od regionu, z którego pochodził żołnierz. We wrześniu 1915 roku wprowadzano standardowy model w kształcie dysku, który zawierał dane osobowe żołnierza, datę i miejsce jego urodzenia oraz przydział wojskowy. Został on zastąpiony nowszym wzorem pod koniec roku 1916. Okej, takie ciekawostki. Co teraz? Czekajcie, to musi... O, chyba dobrze już zrobiłem. Shit! Albo i nie, cholera jasna. Moment. Może chodźmy stąd na razie. <laughs> Za trudne. Bo to dalej nie poleci, tak? O, nie wiem, no. Mogę na tą drabinę się wspiąć? Mogę. A patrzcie! Ja pierniczę. Aha, i po to nam był ten węgiel. Jeny. Poważnie? No dobra. Kurczaczki, tego to się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. No taj, teraz mamy wodę tutaj, dobra. Teraz ma to jakiś sens głębszy. No proszę bardzo, cyk fuch, teraz to działa. Fachowa ręka się za to wzięła i działa. Masz chłopok, kumpuj się, ja pierdzielę. Ale mi to długo zajęło, powiem wam szczerze. Dobra, tylko co z tego, że... Uuu. A co to ja mam? Takie coś? Takie coś, co to jest? Nie mam pojęcia, co ja trzymam, wiecie, to jest problem trochę, no ale dobra. Zaraz zobaczymy, po co nam to właściwie... A co jest tutaj? O, no to sobie śpią chłopaki, no dobra.
Ich welgerte Asta dabei.
A, że ja tam nie wejdę, chłopaki widzę w pokera chyba grają. We dwójkę w pokera tak nudno. <laughs> W czwórkę się fajnie w pokera gra. Dobra, tak co najmniej. A w szóstkę to już w ogóle. Czy w piątkę. Dobra, czekajcie. Ty coś chciałeś, nie? Znaczy, ty chciałeś te druty ogólnie, no dobra, ale... Tu pies chce mięso, ja tu nie przejdę. No goddammit, co ja mam teraz zrobić? Tu jest mięso! Kuć de jego w dupę mać. Dobra, czekajcie. Mnie to w ogóle nie było w tym pomieszczeniu. Dzień dobry. Co ty? Ty chcesz zioło, tak? Zioło chcesz. Ale daj mi przejść.
Dem Knoten auf de Klaus.
Nie. On mi nie da przejść. Dobra.
Okej.
Schnock Frantike!
Aha, ty chcesz te druty, co my aktualnie posiadamy, tak? No dobra. Okej, no to coś posuwamy do przodu. O, danke schön. Daj mi tę apteczkę teraz.
Gut gemacht.
Dobra, gut gemacht. A tam jest to mięso, kurczę. Wiecie co?
Nick Welgerte Asta dabei.
No ty chcesz to takie ziółko, tak? Tylko skąd ja ci to ziółko wezmę? Jak chcesz, to ja jestem niezłym ziółkiem, <laughs> ha, ha, ha. Taki suchar, dobra. Idźmy dalej. <laughs> Dobra, czekajcie, co my tu mamy? O, tutaj, jeny, to jest pomieszczeń, mi w ogóle nie było w połowie. Dobra, ten koleś chce apteczkę, tak? No to dobra, to załadujmy mu tutaj. Może apteczkę. Halo? Weź se tam łyknij jakieś krople czy coś. I podejrzewam, że ja muszę, o właśnie. Tym wózkiem teraz. No, rzucaj! I mamy jakąś bandanę chyba z tego co widzę.
Gut gemacht.
A po co nam to? Bo powiem wam... O, sekrecik. Chustka. Więźniowie nie posiadali chustek czy ręczników, więc były one bardzo cenione w obozach jenieckich. Warunki życia więźniów poprawiały się trochę, gdy wyznaczano im pracę, podczas których przysługujące im prawa były ściślej respektowane. O. Kurde, do więźniów był jakiś szacunek podczas pierwszej wojny, bo w drugiej to wiemy, co było. <laughs> Dobra. Aha, tam nic nie ma dalej, dobra. Tylko naprawdę po jaką cholerę mi ta bandana, no? Bandana, chusta, czy jak to sobie tam wolicie nazywać. To mamy kolejny sekret. Notatnik. Wielu żołnierzy posiadało notatniki, które służyły im za pamiętniki lub dzienniki. Dzięki nim historycy mogą poznać relacje przerażających wojennych wydarzeń pisanych z perspektywy naocznych świadków. Okej. No dobrze, tylko... Nie, tu już nie musimy wchodzić. Tu już byliśmy, załatwiliśmy sprawę, dobra. A ta bandana do pokera mi może była potrzebna, żeby tam wejść. Czekajcie. To jest całkiem możliwe w sumie. Zobaczmy. Tak, no dokładnie. No okej. Robimy jakiś progres. Najgorzej, <laughs> najdłużej mi z tą wodą zeszło. A, i tu mamy to zioło takie, co on chce, tak? Znaczy zioło, no nie, to jest jakieś warzywo to jest, ale w tej grafice nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to jest za warzywo konkretnie. Kurczę, z tą wodą to mi naprawdę długo zeszło. Dobra, tylko gdzie był ten ziombel teraz? Tutaj chyba. Tak jest. Ty, słuchaj, masz! O, dzieno, dzieno, dobra. Teraz będziemy rzucać owocami w mięso, to? <laughs> Ta gra jest czasami świetna, czekajcie. A, tu muszę, tak, żebyś ta półka zawaliła, okej.
Siup. Czy to jest sekret? Tak jest. Pudełko na ciastka. Stacjonujący w obozach wojskowych żołnierze niejednokrotnie cierpieli głód, dlatego często zdarzało im się kraść jedzenie. To ręcznie wykonane metalowe pudełko służyło do przechowywania chleba lub ciastek. Jego właściciel mógł zabrać jedzenie do pracy, nie obawiając się, iż zostanie ono skradzione. Okej. Bardzo lubię takie ciekawostki. No i dostaniemy się teraz po szczypce, no i wszystko jasne, kurde, najdłużej mówię, z tą wodą mi zeszło, teraz już jest w porządku. Piesiu, masz mięcho żryj, a my idziemy po szczypce. Dobra. Osit. A to nie jest tata Anny przypadkiem? Chyba on. A, musimy poczekać, tak? Tak nam poradził. <gasps> O kurczaczki, mamy etap skradania. Tego nie pamiętam, powiem wam szczerze. Z mojego pierwszego... Fuck, podejścia. Nie, nie, nie. Dobra, spokojnie. Aha, i tu mamy krzaczek, tak? Dobra. Okej, teraz idziemy. Dawaj, Karlik, szybciej. Ej, szybciej, tnij to, tnij to, tnij to. Dobra, no styk. Okej, uciekamy, run, run, run. Okej, niestety włączyli... Shit. Tak miało być. Sierpień 14 rok. Kościół Saint-Laurent, Francja. O kurde. Przenosimy się do Frediego. Dobrze czułem, że nie zginął. Okej, mamy ślub jego, no spoko. Co dalej? A, pewnie baron, no właśnie, zabił mu żonę. No tak. No. Przynajmniej teraz znamy motyw zemsty i co ciekawe. A nie no, przecież tata Anny był tutaj razem z Freddym, co ja gadam. I znowu nas uratował piesiek. Torusik nasz kochany. O kurczę, jak się tego używało? Dobra, nie, bo naprawdę nie grałem w tą grę 2 tygodnie, wiecie. Trochę problemów mam, dobra. Jeny piesiu, dzięki ci. Ja wiedziałem, że... Nie, Freddy nie mógł zginąć, on jest... On wiecie, to jest taka postać, która nie może zginąć. Tata Anny, gdzie jesteś, tata Anny? Sos, sos, dobra. Ja bym jakieś światło tu zapalił, bo jest ciemno strasznie. Nie ma prądu. No dobra. Mamy czołg barona. Ciekawe, co z baronem się w ogóle stało. Pewnie uciekł. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Mamy to.
Ej, ej, ej. Dobra. Musimy prąda, tak? No dobra, ale skąd ja ci ten prąd wezmę, synu? A nie chciałem głaskać psa. Znaczy Torusika naszego. Cały czas zapominam, wiecie, że daliśmy mu imię Torus. No. A może tata Anny to naprawi na przykład? Czy nie? Nie wiem. No pociągnij mi tą wajchę jeszcze raz. Aha! 9 maja, 16 rok, Fort Dumont. Czyli po prostu teraz zadziałało, tak? No dobra. Mamy jakiś dziennik. Pojazdy opancerzone, możecie sobie poczytać. I ziemia niczyja. Okej. Dobra, no to wydostaniemy się z tego fortu w końcu. Kurde, wszystko tu się pali. Jak pamiętamy, baron wysadził przecież ten fort. Zniszczony niemiecki bagnet. Ten długi, płaski, szeroki niemiecki bagnet przeznaczony był do wbijania w klatkę piersiową wroga i łamania jego żeber. No atrakcyjnie, nie powiem, atrakcyjnie. Freddy, weź sobie dynamit. Pewnie się nam przyda tutaj. Jakby nam mało dynamitu było w poprzednim odcinku. <laughs> Dobra. W ogóle śmiesznie, bo ja teraz, moi kochani, nie mam nagranych materiałów na zapas, nie? I ten odcinek nagrywam w ten sam dzień, kiedy dostajecie odcinek 6. Także wyliczyłem to na styk, można powiedzieć. No dobra, rozumiem. Także Freduśka, kochana moja, zejdź. Gdzie trzeba taką parambolą rzucić. Siup! A gdzie ten dynamit jest? A co robi ta wajcha? Aha, ja go tu rzuciłem. Czekajcie. No co jest? Nie o to mi chodzi. Hops. Aj. No dobra. Zaraz już rozumiem. Piesiu, słuchaj, ty weź tej wajchy użyj. Pff. Mój cel jest po prostu epicki. O, no co jest, goddammit? No nie wierzę w to. Jest, poszło, dobra. Okej, udało się, jeny. I też można rzucać. Dobra. Dawaj, Freddy, idziemy, idziemy, idziemy. Jestem ciekaw, co ja w ogóle podniosłem, bo nie mam pojęcia. Aha! I co my będziemy zapierdzielać czołgiem? Poważnie? Wow! Ale zarąbiste.
A mogę wysiąść? Jestem strasznie ciekaw, bo to jest szafeczka. I w niej może być sekret. Jakoś, nie wiem, tym, nie, nie tym. Nie mogę wysiąść już, no dobra. W takim razie jedziemy. Już trudno z tą szafką. Okej. Tu mamy jakąś... Aha, i to czekajcie, to ja się w takim razie po tą szafkę wrócę. Znaczy po szafkę właściwie, po zawartość szafki. Hops. Co my tu mamy ciekawego? Sekrecik, martwy szczur. Zdechły szczur nie był odpadem, zwłaszcza gdy na obiad przyrządzono go narożnie. Przymierający głodem ludzie gotowi są zjeść wszystko. To w sumie prawda. Kiedyś pamiętam, taki film oglądałem, nie pamiętam jak się nazywa, z Liamem Neesonem, gdzie ludzie się rozbili samolotem i byli zmuszeni w pewnym momencie jeść innych pasażerów, nie? Bo skończyło im się jedzenie. Tych martwych pasażerów, bo przeżyła tam, nie wiem, 5 osób chyba. Nie pamiętam zupełnie, jak się ten film nazywał. Także wam nie powiem. Dobra, czekajcie. Tych coś takiego. No dobra, no to potrzebujemy, czekajcie. Aha, ja muszę tak ten wzór dostosować. No Freddy, kręcaj tym, no. Co, więcej się nie da? To kwadratem kręć. Nie, też się nie da. Dobra, teraz jesteśmy na dobrym tropie. Nie, to nie jest to. Nie, i znowu jakieś zagadki logiczne, no. No, kwadrat musi być obrócony, kwadrat musi być rombem, no. Rombem powiedziałem. Cyk. No i teraz co? No przecież to jest to, no. A jak ja to mam teraz? Aha! Bo jak pewnie za to pociągniemy, to się to zrobi, tak? Nie mam pojęcia, czy mi to wyszło, czy nie. Najprawdopodobniej tak. Tak jest, dobra. Po prostu nie zrozumiałem zasady. I teraz musimy mieć sam romb, tak? No dobrze. To przewróćmy to do domyślnej postaci. Oj, chyba nie będzie takie proste to. To jest romb? No nie powiedziałbym.
Znaczy no teoretycznie jak rąb wygląda, nie? No zobaczymy. Jak dla mnie to jest rąb. No dobrze, okej. Aha, bo on tu w ogóle działo nam robił, jeny. Po prostu ja czasami nie zwracam uwagi na najważniejsze rzeczy, nie? <laughs> To cały ja. Dobra. To teraz tak, aha, i możemy sobie przenieść to działo na ten nasz pojazd, tak? Tylko czekajcie, zanim to zrobimy, to ja bym chciał, dobra, tatany, rozumiem, ale ja bym chciał zobaczyć jeszcze tutaj, bo tu może być jakiś small secret, a nie, to nie będzie sekretu, <laughs> tylko tu będziemy musieli wejść później. Piesiu, pociągnij za wajchę. A to nie, to, a dobra, rozumiem. Rozumiem zasadę. Dobra, już. Ej, nie, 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 nie! Zatrzymaj się! To chyba nie tak. Moment. O! Mamy to. Dobra. <laughs> Ja czasami sobie nie radzę z tak prostymi rzeczami, że to jest komiczne. Dobra. Chodźmy do tego czołgu. Oh yeah! Chodź! Strzelamy na pochybel! Po barona! Aha, i tak sobie kąt też mogę ustawić, tak? A, myślałem, że w to muszę strzelić, ale nie, dobra. Uciekajcie, panowie! Ha, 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 ha. O kurde. To jest pole minowe, czekajcie. Musimy, o właśnie. Trzeba będzie uważać, bo podejrzewam, że ten czołg ma swoją wytrzymałość. Pewnie nieśmiertelny nie jestem w nim. Tak podejrzewam. Dobra. Wow, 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 wow. Dobrze, ale ja strzelam normalnie. Mogę iść do wojska, żeby te moździerze obsługiwać. No dobra, to akurat mi nie wyszło. No dobra, przejedziemy i chcę się będę pierdzielić w jakieś kurde strzelanie.
No halo! Czekajcie. O, dobra, trafiłem. <laughs> Mówiłem coś o strzelaniu z moździerza w wojsku. Tylko tu jest podłączony dynamit, to mi się... O, właśnie, nie podoba. No dobra, jesteśmy gdzieś dalej. I tak wiecie co, też się zastanawiam, gdzie jest piesiu właściwie. Czekajcie. Okej. Możemy jechać dalej. Tam, taram, tam, tam, to tam. Dobra. Z górki szybciej. Siup. A, myślałem, że te gruzy rozwalę. Kurde, model zniszczeń lepszy niż niejednej strzelance. Trzeba przyznać. Dobra. Ale kurde, tej sekwencji, powiem wam, nie pamiętam z mojego pierwszego przechodzenia gry. Tak jak już mówiłem, grę przechodziłem w okolicach jej premiery. I naprawdę tego nie pamiętałem. Dobra. Yeah! A jest nasz piesiu, dobra.
Lucky Freddie was given a hero's welcome by the French forces. Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddie and Emile's reunion, however, would be short-lived. May 14th, 1916, Freddie was sent to the Somme, while Emile's regiment was quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Vauquois. This is where the conflict had moved underground. Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries. The underground war had begun.
No okej, moi drodzy, także będziemy musieli pomagać w tych okopach jako Emil. Ale no cóż, no w tym miejscu zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało, bo mi się podobało bardzo, zwłaszcza sekwencja z czołgiem. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba, jakiś komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku z ValiantHearts The Great War. Na razie.